Hej, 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 witam, witam. Ostatnio Was się spytałem, jakie filmiki byście chcieli obejrzeć w przyszłości na tym kanale, bo ostatnio skończyłem całą serię tych podstawowych technik i wyszło na to, że głosowanie wasze było, że chcecie więcej low-tech technik obejrzeć, czyli technik z użyciu jak najmniej sprzętu. Dobrze, więc robimy to. I też w międzyczasie rozmawiałem z jednym swoim znajomym i jego żona zdecydowała się, że może chce grzyby spróbować. No to ten filmik też dla Ciebie, Dorota. Cykl grzybów zaczyna się oczywiście z tą szalką, czyli tworzymy coś niewidzialnego w coś widzialne. Zarodniki rozszerzamy na szalkę, szalka nam wyrośnie, szczepimy potem sobie taki słoik tego liquid culture, czyli kultury płynnej z szalki. To sobie rozszerzamy na ziarno z użyciem strzykawki z tego płynu, wstrzykujemy, to nam się kolonizuje. Używamy ziarno, żeby skolonizować taki worek i z tego worka nam grzyby wyrastają. Więc jak ktoś dopiero zaczyna, nie będzie miał żadnego sprzętu, żeby cokolwiek z tego zrobić. Czyli najłatwiej dla takiej osoby jest kupić sobie taki worek już skończony, bezpośrednio od hodowlacza. I tylko co musi z nim zrobić, jest rozciąć go, położyć go w jakimś adekwatnym miejscu i porozmawiamy o tym, i spryskać go wodą od czasu do czasu. Czyli najmniej sprzętu, co jest potrzebne zacząć hodowanie grzybów, jest w sumie taki spryskiwacz. Ale to nam tylko pozwoli na hodowanie takiego worka. Można to tak robić i wiele filmików istnieje na internecie, gdzie ludzie właśnie tak pokazują. Kupili taki worek, rozcięli go, wyrosły im duże ilości grzybów. Ale co nie jest pokazywane na takich filmikach, jest w jakim środowisku dokładnie te grzyby były wychowane, czyli gdzie ta osoba postawiła ten worek. Chociaż może powie, że u mnie w kuchni, postawiłam sobie w kuchni i mi tak pięknie grzyby wyrosły. Ale my niestety, oglądając taki filmik, nie znamy parametrów tej kuchni, bo grzyby muszą rosnąć w adekwatnym środowisku, a kuchnia nie równa kuchni. Czyli u mnie w kuchni na przykład jest średnia wilgotność 30%. U mnie w tym pokoju, w moim laboratorium, średnia wilgotność 60%. 60% a 30% jest ogromna różnica. Czyli ja w domu, w kuchni, mi grzyby nie wyrosną z takiego worku z użyciem takiego spryskiwacza. Ale ktoś, co ma na przykład 60% u siebie w kuchni czy w łazience, to jest o wiele bliżej do tych 80-85% wilgotności, co taki worek potrzebuje, żeby ci grzyby w ogóle z niego wyrosły. Wtedy 60% powiedzmy ogólnej wilgotności w pokoju plus spryskiwacz daje nam wyniki. Czyli dla takiej osoby to zadziała. Ale jak nie wiesz, jakie masz kondycję w swojej kuchni, czy w swojej łazience, czy w swoim garażu na przykład, i dlaczego byś wiedział, bo typowo ludzie nie mierzą, ile tam mają wilgotności, to potrzebny Ci będzie taki sensor.
To jest GoWay sensor, on jest bardzo dokładny, on kosztuje jakieś 80 zł na Allegro, bardzo go polecam. Czyli można zacząć hodowlę tylko z spryskiwaczem i zaryzykować, że własne pomieszczenie będzie na tyle wilgotne normalnie, że to zadziała, albo można sobie dodatkowo dokupić taki sensor i zmierzyć różne pomieszczenia u siebie w domu i zobaczyć, gdzie będzie najlepsze miejsce. Powiem z doświadczenia, najlepsze miejsce będzie w łazience, czyli można to też zaryzykować. Ale jak ktoś chce trochę więcej kontroli albo kupi sobie ten sensor i zobaczy, że wszędzie ma bardzo sucho, bo zimą jak się grzeje, oczywiście powietrze nam wysusza, to może też zainwestować sobie w taki namiot. Ten namiot VivoSun jest typowy zawodowy namiot dla grzybiarzy, też rośliny można w nim hodować i on kosztuje 160 zł na Allegro. On ma 45 cm na 75 cm na 90 cm, czyli z takim namiotem można bardzo fajne środowisko sobie stworzyć wewnątrz środowiska. Czyli jak twoje mieszkanie nie jest adekwatne naturalnie, na przykład zimą, może latem będzie, ale zimą jak nie jest adekwatne, bo grzanie ci wysusza powietrze, no to zdecydowanie polecam taki namiot, zacząć z nim bezpośrednio. Można też w takich plastikowych pojemnikach to sobie tworzyć, przetwarzać te pojemniki, ale z mojego doświadczenia nie wydaje mi się, że to jest warte tego, bo taki 60-litrowy pojemnik plastikowy cię będzie kosztował powiedzmy 45, 50, 60 zł. Potem trzeba wiercić w nim dziury albo wycinać nożem, potem filtry jakieś założyć, to ci też oczywiście kosztów dodaje. I zostajesz z takim pojemnikiem, co może dwa worki ci się zmieszczą, takie większe. I jeśli uznasz po czasie, że nie chcesz hodować grzybów, no to ten twój plastikowy pojemnik idzie w śmieci, bo tego nie sprzedasz nikomu. A taki namiot sprzedasz. Kupisz za 160 nowy powiedzmy, albo może gdzieś taniej się kupi używany i odsprzedasz za stówę, może 120 zł, bo zawodowy namiot i on nie traci dokładnie na wartości, bo go się używało przez kilka, kilka tygodni, nie zużywa się tak szybko. I co jest też fajne z takim namiotem zaczynać w miarę wcześniej w swojej karierze, jest, do niego można domontować różne dodatkowe sprzęty, na przykład nawilżacz można do niego dołączyć, jak już ci spryskiwacz się znudzi. Można sobie światła domontować, chociaż nie są istotne, bo tutaj jak klapę sobie otworzysz, światło z pokoju ci będzie wchodziło, a on jest wewnątrz bardzo mały, <clears throat> to więcej światła ci nie będzie potrzebne. No i oczywiście system do nawietrzania go można sobie domontować. Czyli ostatecznie, jak ktoś zacznie z takim namiotem, powiedzmy nie od razu, po prostu na początku sobie kupi taki worek i zaryzykuje z spryskiwaczem, ale bardzo blisko początku kupi sobie taki namiot, może dokupywać poważnego, przydatnego sprzętu dopasowanego do hodowania grzybów, żeby nauczyć się całej hodowli w małym namiocie. I ten namiot jest na tyle mały, że go wolno przenosić sobie po domu. Jak ci nie pasuje w jednym miejscu, można go łatwo przenieść w drugie miejsce. A nie musisz mieć nawilżacza, ani światła, ani systemu wyciągania powietrza na początku, bo możesz sobie popryskać ściany całego tego namiotu wewnątrz takim spryskiwaczem i oczywiście na sam worek też spryskiwać od czasu do czasu. Mi się wydaje, po czasie takie spryskiwanie ci się znudzi i nawilżacz nagle wchodzi w grę. Nawilżacze już zaczynają być drogie, takie co mają sensory wbudowane, ale nie aż tak tragicznie, że można coś takiego zrobić. Co jest też dobra zaleta, w miarę szybko taki namiot kupić, jest, że bardzo dużo możesz wyhodować w nim, chociaż on jest mały, zmieszczą ci się dwa 25-litrowe kubki w tym. I w dalszych filmikach pokażę Wam <clears throat> technikę używając pasteryzacji, czyli bez używania szybkowaru, jak można sobie taki 25-litrowy fajny pojemnik skolonizować na boczniaki na przykład i z tego będziesz miał powiedzmy 5 kg grzybów na jeden zrzut. Dwa takie 25-litrowe pojemniki ci się zmieszczą do takiego namiotu, czyli możesz od razu mieć o wiele większą hodowlę lub kupować sobie takie duże worki, te są te małe, a takie 4 duże worki, zamontować sobie półkę wewnątrz i masz 4 różne worki, co ci rosną na raz. To też jest bardzo wydatne. I jak Cię zainteresuje właśnie, zaczniesz powiedzmy z takim namiotem, zainteresuje Cię tworzyć te pojemniki zamiast kupować worki, to kupno od grzybiarza będzie to ziarno, bo na razie nie mamy szybkowarów w tym całym planie, więc ziarna samemu sobie nie zrobisz bez szybkowaru, płynu sobie nie zrobisz i szalek sobie nie zrobisz. Czyli najwcześniejszy element, co musiałby taka osoba sobie kupić, jest to ziarno, albo późniejszy element, te worki, jak tych worków nie chcesz sobie samemu robić, albo tych 25-litrowych pudeł. Czyli to bym polecał. Czyli jakby ktoś zaczynał i wszystko chciał kupić od razu, żeby tymi pudłami, a tymi wiadrami sobie hodować i ten sensor mieć, spryskiwacz i namiot, a z dwoma 25-litrowymi wiadrami to wyjdzie na 300 zł, mi się wydaje. 300 zł, linki wszystkie w Allegro będą. To nie jest sprzedaż ode mnie, ja tym nie handluję, ale pokażę Wam, gdzie ja to kupiłem. Ja ten namiot dla swojej mamy oczywiście kupiłem, bo mama jest smutna, jak nie widzi ostatecznych faz grzybów, a bardzo lubi grzyby, więc jej system taki właśnie montuje u niej w domu i będzie miała swoje fajne grzybki.
Więc na ten filmik chyba to starczy. Można zacząć kupić sobie worek i tylko spryskiwać. Minimalny sprzęt. Bardzo polecam taki sensor. On zawsze dla Ciebie będzie przydatny, czy zaczynasz po prostu z workiem, czy z namiotem, czy coś innego. On Ci pokaże wilgotność i temperaturę. Są bardziej zaawansowane, też o wiele droższe sensory, co Ci pokażą też dwutlenek węgla. Dwutlenek węgla też jest bardzo istotny dla hodowli, ale to nie jest problem, co Cię spotka na taką małą produkcję. To Cię nie spotka w kuchni, to Cię w takim małym namiocie nie spotka, to Cię nawet nie spotka w trochę większym namiocie, czyli <clears throat> to jest kompletnie adekwatne 8 dych. Są tańsze sensory, ale one się wahają dosyć ostro, pomiędzy 5 a 10 stopni w tą czy w tamtą stronę, więc ja im nie ufam. A ten Govee jest bardzo fajny, trochę droższy, ale bardzo dokładny. Czyli mam nadzieję, że to Wam pomogło dowiedzieć się trochę, jak z tym się zaczyna i na następnych filmikach zacznę pokazywać właśnie z tymi wiadrami, jak to ziarno używać. Hej, hej!